Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na film ze składania komputera dla jednego z moich widzów. Jest to konstrukcja przeznaczona do gier, w zasadzie bez tam jakichś wielkich możliwości rozbudowy, takie nie są na razie planowane. Jednostka w budżecie już u mnie z wszystkimi kosztami niecałych 2900 zł. Oczywiście w opisie tego filmu będzie link do prezentacji tych podzespołów, nie będę już tego teraz tutaj przytaczał. Natomiast będzie także pełna specyfikacja, to będą dokładnie linki do porównywarek cen, jeżeli byście byli którymś z tych podzespołów zainteresowani. Ode mnie w tym momencie to jest na tyle, nie ma co przedłużać i jedziemy ze złożeniem całej jednostki. No i czas się brać za składanie komputera. Ja już tutaj mam taki system opracowany, że najpierw oczywiście trzeba przygotować sobie obudowę, no, jak składać komputer, jak nie ma w czym. Oczywiście później zdejmuję panele boczne, roboczy, jak i przeciwne, wcześniej przegląd szybkiej obudowy, czy na pewno z nią jest wszystko w porządku. No jeżeli tak jest, no to panele na bok, tak żeby poczekały sobie w bezpiecznym miejscu na w zasadzie zakończenie składania. Teraz można wyjąć ze spokojem tutaj akcesoria, które jak widzieliście są w takim pudełeczku, dodatkowy jakiś user manual, coś w ten deseń. No i czas zacząć uzbrajać tą obudowę. Jeżeli chodzi o uzbrojenie obudowy, no to tutaj oczywiście przede wszystkim instalacja zaślepki na porty wejść-wyjść. To należy docisnąć, no i w zasadzie będziemy mieli zaślepkę zainstalowaną. Jeżeli chodzi o tańsze obudowy, pamiętajcie, żeby się przy tym nie poranić. Również w przypadku tańszych płyt głównych, tak jak w tym przypadku, ta zaślepka ma ostre krawędzie, więc uważajcie, ja się w rękawiczkach nie potnę, ale jeżeli robicie to gołymi rękami, w tym też oczywiście nie ma nic dziwnego, to można się pociąć. To samo dotyczy w zasadzie śledzi. W tym przypadku, w przypadku Zalmana Z3, one są wyłamywane, więc trzeba je po prostu wziąć out. Natomiast zwróćcie uwagę, które śledzie wyłamujecie, ich z powrotem nie zainstalujecie, no chyba że macie spawarę i to przyspawacie. Ewentualnie można przylutować, no ale takie łączenie będzie trwałe, więc żebyście nie wyrywali za dużo. Zobaczcie najpierw, które złącza są na waszej płycie głównej za instalację karty graficznej odpowiedzialne. Jak to mam? No to cały czas z tyłu obudowy, czyli instalacja zasilacza wentylatorem skierowanym w dół. Tutaj mamy oczywiście otwory wentylacyjne oraz filtr przeciwkurzowy, dlatego zasilacz będzie bez problemu zasysał chłodne powietrze spod obudowy. No i trzeba go przykręcić. Trzeba go przykręcić 4 śrubki. Śrubki, jak widzieliście, wziąłem z zestawu tutaj z zasilaczem. Oprócz tego był jeszcze również przewód zasilający. Zasilacze w wersji bulk tak zwanych nie posiadają po prostu przewodu zasilającego, żadnych akcesoriów. To są takie typowe zasilacze dla składaczy OEM, czyli którzy sprzedają po prostu cały gotowy komputer jako jedną jednostkę.
Bez później dalej żadnych pudełek. No, w przykręceniu chyba żadnej filozofii nie ma. Czas na instalację napędu optycznego. Będzie tutaj zainstalowana najzwyklejsza nagrywarka DVD, ale zwróćcie przy tej okazji jeszcze uwagę na jeden element, a mianowicie widzicie ten gruby przewód, który tam jest na tym elemencie montażowym do właśnie dysku DVD, do napędu DVD. To jest przewód USB 3.0. On tamten jest poprowadzony, bo wtedy przewód nie jest tak napięty, nie ma dodatkowego przewodu z tyłu, więc też ładniej się to wszystko układa. No i tutaj z tej strony korzystam z systemu do instalacji beznarzędziowej. To trzeba tam troszeczkę wepchnąć i można z powrotem ten przewód ułożyć. Natomiast za chwilę sobie obudowę przekręcam na drugą stronę i tutaj już napęd przykręcam normalnie śrubkami. Jeżeli nie byłby komputer transportowany, w zasadzie może zostać sam system instalacji beznarzędziowy, tam się z tym nic nie stanie. No, instalacja dysku. Tutaj jest tylko i wyłącznie dysk talerzowy. W przypadku instalacji dysków w obudowie Zalman Z3 mamy dwie takie narty oznaczone prawa i lewa. Trzeba je zorientować, one nie są symetryczne, dlatego musicie się upewnić, które bierzecie. No i po prostu do odpowiednich otworów je wciskamy. Oczywiście pamiętając o orientacji, że przewody będą wyprowadzone z tyłu obudowy. Dociskamy to porządnie tak, żeby to ładnie zaskoczyło i kiedy mamy to już gotowe, wkładamy dysk do zatoki, do której zatoki obojętne tak naprawdę. Tam gdzie chcecie, tam sobie to możecie wepchnąć. No i czas na uzbrojenie płyty głównej. Na początek instalacja pamięci RAM. Tutaj mamy przeznaczone do tego 4 sloty, a te, które powinny być zagospodarowane jako pierwsze, są oznaczone na laminacie i są to te czarne i tutaj też kości po prostu pamięci wkładam. Oczywiście slot odbezpieczony, instalacja samej pamięci już jest dziecinnie prosta. Wkładamy ją w rowki i dociskamy, pamiętając oczywiście o odpowiedniej orientacji. Tam jest taki mały wypustek, ząbek, no i na to należy zwrócić uwagę. Instalacja procesora, odpowiednio też go orientujemy, instalujemy w gnieździe. W przypadku socketu 1150, 1151 nie trzeba zdejmować wcześniej tej wykonanej z tworzywa zaślepki. O i teraz ja tutaj będę instalował chłodzenie boksowe, natomiast zetrę sobie najpierw oryginalną pastę alkoholem izopropylowym z chłodzenia boksowego i nałożę tutaj swoją pastę, która jest lepsza i lepiej się rozprowadza. Miałem już niejednokrotnie przypadki, że ta pasta boksowa nie chciała się po prostu rozprowadzić i tak jak trzy paski były przez producenta nałożone, tak nawet po 2-3 latach użytkowania komputera, słuchajcie, zdejmując chłodzenie, nadal były to trzy paski. No jak to przewodziło ciepło, nie muszę Wam chyba mówić. Jako że wcześniej dotknąłem też procesora, pewnie widzieliście, to kiedy tylko skończę tutaj czyścić to chłodzenie boksowe, jeszcze troszeczkę mi się ręcznik papierowy kruszył, to świeżym ręcznikiem będę również przecierał procesor, powierzchnię procesora. No tutaj na paluchach jest zawsze troszeczkę jakaś tam warstwa tłuszczu, brudu, no i to może również tutaj przyczynić się do gorszego odprowadzenia ciepła. Warto więc moim zdaniem o to zadbać. Być może jest to troszeczkę przerost formy nad treścią, ale wiem za to, że wszystko jest zrobione no tak jak należy.
No i właśnie teraz będę przecierał sobie już na gotowo chłodzenie. Jak widzicie, tutaj już bez pasty termoprzewodzącej i również procesor. Natomiast co do aplikacji pasty termoprzewodzącej, sposobów jest kilka. Nie ma moim zdaniem jednego słusznego sposobu, bo jeżeli chodzi o wyniki temperaturowe, robiły takie testy różne portale, ja również to robiłem i to wypada bardzo różnie, także jest to moim zdaniem kwestia indywidualna. Jeżeli chodzi o pastę termoprzewodzącą, jaką ja stosuję, w tej chwili jest to pasta AAB Thermal Grease trójka w takiej większej strzykaweczce. No, u mnie tej pasty dosyć dużo schodzi, więc to jest chyba zrozumiałe. I ja najczęściej aplikuję pastę termoprzewodzącą na krzyż. Mi jakoś w ten sposób osobiście najbardziej odpowiada. Nie widzę tutaj jakichś znaczących pobudek do tego, aby tą pastę rozprowadzać. Instalacja procesora chłodzenia na procesorze chłodzenia boksowego jest bardzo prosta. Po przekątnej doduszamy po prostu piny. One oczywiście muszą być odpowiednio zorientowane i na końcu inspekcja płyty głównej. Jest przygotowana płyta główna, jest przygotowana obudowa, więc nie pozostaje nic innego jak zainstalować i oczywiście przykręcić płytę główną w obudowie, podłączyć wszystkie przewody. Ja już to poza kadrem zrobiłem, więc ostatnim elementem zostaje. Dobrze, moi drodzy, komputer, słuchajcie, już jest złożony. Robimy sobie więc pierwsze uruchomienie. Dla mnie to nie będzie koniec. O, tutaj jeszcze. Ponieważ mnie czeka jeszcze instalacja systemu operacyjnego. No, intelowska suszara na chwilę się odezwała, przyspieszyła. No i mamy standardowy komunikat, także słuchajcie, no co tu dużo mówić więcej. Pokażę Wam trochę komputer, za chwilę przejdę do zrobienia takiej ładnej prezentacji, żebyście widzieli, jak to wygląda. Ja w tym momencie dziękuję Wam za uwagę, moi drodzy, i do zobaczenia w następnych filmach. Zapraszam Was oczywiście również na krótki pokaz tego komputera, jak to się prezentuje w całości. Cześć, hej, trzymajcie się.